Zadanie. Rozwiąż równanie z wartością bezwzględną. Wnętrze modułu może być wartością większą lub równą od zera. Wówczas znaki pod modułem są przepisywane, są takie same i wynik oczywiście spisujemy bez zmiany. Gdy zaś wnętrze modułu jest mniejsze od zera, czyli ujemne, wówczas należy zmienić znaki pod modułem na przeciwne. W naszym przypadku minus 0,5x minus 2. Wynik cały czas przepisujemy. I teraz należy rozwiązać takie dwa równania, a nasze nierówności, które znajdują się w pierwszych linijkach, są naszymi warunkami, są naszą dziedziną, w której musi leżeć równanie znajdujące się niżej. Zaczynamy od przypadku pierwszego. Rozwiążemy najpierw nierówność. 0,5x przepisujemy, dwójka zmienia stronę, zmienia znak. Następnie mnożymy razy 2 i otrzymamy z niego, że x jest większy, równy od minus 4. Teraz przejdźmy do obliczenia samego równania. 0,5x przepisujemy, 3,5x zmienia stronę, zmienia znak, minus 1 przepisujemy z prawej strony, a dwójka zmienia stronę, zmienia znak na minus 2. Redukujemy x, to minus 3x, redukujemy liczby, dzielimy to równanie stronami na minus 3 i za chwilę otrzymamy x równa się 1. A pierwszą nierówność x jest większy, równy od minus 4 przepisujemy. I teraz należy sprawdzić, czy x równy 1 spełnia warunek napisany wyżej. Jedynka jest większa lub równa od minus 4. Zatem x równa się 1 jest pierwszym rozwiązaniem naszego równania. Przejdźmy do przypadku drugiego. 0,5x przepisujemy z lewej strony. Dwójka zmienia stronę, zmienia znak na minus 2. Następnie mnożymy taką nierówność razy 2 i otrzymujemy, że x jest mniejszy równy od minus 4. Przejdźmy teraz do równania z drugiego przypadku. Minus pół x przepisujemy, 3,5x zmienia stronę, zmienia znak, minus 1 przepisujemy, a minus 2 zmienia znak na plus 2. Redukujemy ujemne x, minus 4x, redukujemy liczby 1. Dzielimy to równanie stronami na minus 4 i otrzymujemy, że x jest równy minus 1 czwarta. Oczywiście warunek na górze przepiszemy. Następnie sprawdzamy, czy x równy minus 1 czwarta spełnia nam górną nierówność. X równy minus 1 czwarta nie spełnia nam górnej nierówności, zatem minus 1 czwarta nie jest naszym rozwiązaniem. Odpowiedź. Rozwiązaniem równania jest liczba x równa się 1.